W odpowiedzi na narastające protesty w środowisku nauczycielskim i setki sygnałów o niejasnościach związanych z wypłatą za godziny ponadwymiarowe, premier Donald Tusk zainicjował szybką interwencję w sprawie. Parlamentarzyści Koalicji Obywatelskiej złożyli w Sejmie poselski projekt nowelizacji Karty Nauczyciela. Nowe przepisy mają na celu uregulowanie kwestii wynagrodzenia dla nauczycieli za godziny ponadwymiarowe, nawet wtedy, gdy zajęcia nie odbyły się z przyczyn niezależnych od nich. Zyskały one nazwę od imienia minister edukacji godzinami basiowymi. W tej chwili nauczycielom nie przysługuje wynagrodzenie za lekcje, które się nie odbyły, ponieważ uczniowie poszli na wagary albo po prostu na szkolną wycieczkę. W związku z tym wielu pedagogów w ramach zawodowej solidarności zrezygnowało z aktywności skutkujących brakiem lekcji. Nowy projekt przewiduje, że nauczyciel, który był gotowy do pracy, zachowa prawo do wynagrodzenia, mimo iż klasa nie stawiła się na lekcję. W uzasadnieniu projektu czytamy, iż prawo do wypłaty ma przysługiwać w każdym przypadku, gdy niezrealizowanie przydzielonych zajęć nastąpiło z przyczyn niedotyczących nauczyciela. Termin wejścia w życie nowelizacji to pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Budzi to niezadowolenie nauczycieli, którzy oczekują wypłaty środków od września tego roku. Środowisko nauczycieli przyjęło informacje z mieszanymi uczuciami. Związkowcy krytykują nowy projekt jako kosmetyczną poprawkę, a nie prawdziwą reformę, wskazując, że nakłada on na dyrektorów szkół obowiązek szukania na siłę zadań dla nauczyciela, by spełniać ustawowe wymagania. Związkowcy podkreślają też, że projekt nowych przepisów nie był z nimi konsultowany. Teraz sprawa trafiła do Sejmu. Klub K O ma nadzieję, że prace legislacyjne ruszą niezwłocznie. W tle jednak pozostaje pytanie, czy zmiana przepisów przywróci stabilność w szkołach, czy jedynie odroczy konflikt.